Dlaczego robię strony na Divi? To jest dobre pytanie. Zacząłem się nad tym zastanawiać około pół roku temu, jak byłem na jakimś WordUpie i mimochodem powiedziałem podczas prezentacji, że buduję strony na Divi, to w przerwie podeszła do mnie Ania Romańska, która zresztą robi zajebiste rzeczy z Divi i pyta mnie, to ty się tak otwarcie przyznajesz, że robisz strony na Divi? I się zacząłem nad tym zastanawiać, bo faktycznie wiele pomyj się na mnie wylało już w życiu za to, że powiedziałem gdzieś tam, że na tym Divi pracuję, bo z tego Divi się tylko śmieją, że to jest jakieś ociężałe, powolne, niefunkcjonalne i tak dalej. I tak się zastanawiam, dlaczego, dlaczego ja buduję strony na Divi? I powód numer jeden jest taki, że według mnie Divi nie zniknie jutro. Divi jest budowane przez firmę Elegant Themes. To jest firma, która zatrudnia ponad sto osób. Firma, która się ciągle rozwija, która ciągle daje nowe funkcje i Divi jest ich flagowym produktem. To nie może być tak, że raczej jest mało prawdopodobne, że oni jutro rano ktoś tam wstanie i powie, a dobra, zamykamy ten interes, idziemy teraz, nie wiem, montować fotowoltaikę albo robić jakieś wtyczki do WordPressa albo coś tam jeszcze innego. Myślę, że oni będą ciągnąć tak długo, jak to jest możliwe, rozwój tej wtyczki, żeby utrzymać po prostu swój biznes. I tak muszą mieć jakieś pewnie wskaźniki swoje mają, więc muszą zwiększać sprzedaż i kombinować. To był powód numer jeden. Za nim bezpośrednio idzie powód numer dwa, czyli aktualizacje i bezpieczeństwo. No jeżeli firma rozwija ten swój motyw, no to dla mnie to jest dobrze, bo ja cały czas będę dostawał aktualizacje. I po co mi te aktualizacje? No już tłumaczę. Pierwszy rodzaj aktualizacji, kiedy jest jakiś incydent związany z bezpieczeństwem, czyli ktoś odkryje, że o, jest dziura w Divi, która pozwala zdalnie przejąć kontrolę nad komputerem i tam sformatować serwer na przykład. No to jeżeli takie rzeczy występują, to Divi jest natychmiast, niemalże na drugi dzień to jest łatka bezpieczeństwa wypuszczana. Czasami jest dwa, trzy razy dziennie, jak tam widzą, że coś się dzieje. Były takie sytuacje w przeszłości. Drugi rodzaj aktualizacji no to jest taki, że oni chcąc się rozwijać dodają nowe feature'y, nowe jakieś funkcje. Wiadomo, świat się zmienia, internet się zmienia, strony internetowe się zmieniają dziesięć lat temu czegoś tam nie było, teraz już jest. No to jak coś będzie bardzo modne, będzie bardzo popularne, no to Divi będzie to zawierało. Do tej pory tak było. Przez, przez te lata, podczas których ja pracuję z tym motywem. No i trzecia rzecz, dla mnie najważniejsza osobiście, jeśli chodzi o tę aktualizację, no to jest taka, że no zobacz, Divi to jest motyw, builder w zasadzie, ale no nazwijmy to motywem. I on działa w określonym środowisku, czyli w WordPressie, a WordPress działa w określonym środowisku serwerowym i tam też się zmienia. Mamy obecnie dwa tysiące dwudziesty piąty rok, używamy P H P w wersji osiem cztery. Ja nie pamiętam, jakiej wersji ja używałem, jak zacząłem budować stronę na Divi, to było no, na pewno dziesięć lat temu. To był na pewno dwa tysiące piętnasty rok. <clears throat> Jedną ze stron mam, która nadal działa, czyli nie była budowana od początku, tylko zbudowałem w dwa tysiące szesnastym roku i do dzisiaj ją mam. I teraz zobacz, P H P się zmienia, WordPress sam w sobie daje yy, jakieś aktualizacje. No sam się zmienia, no kiedyś nie było Gutenberga, teraz jest. I teraz to się wszystko dostosowuje do nowej technologii, bo to niestety jest pędzący pociąg. I mając Divi, ja wiem, że jeżeli wychodzi wersja WordPressa na przykład sześć osiem, taka jaka jest teraz aktualnie, i ja powiedzmy tydzień temu dostałem aktualizację Divi, a dzisiaj jest ta wersja WordPressa sześć osiem, to ja wiem, że jak ja kliknę aktualizuj, to ja już tydzień temu miałem szablon przygotowany do WordPressa w wersji sześć osiem. Czyli motyw, prawda? Czyli to Divi było dostosowane. A jak masz y, motyw od jakiegoś fretka z internetu, no to sorry. No to ja mam takich klientów. Ostatnio miałem, pozdrawiam pana Mateusza. Strona zbudowana, duży sklep internetowy na jakimś customowym motywie, takim dedykowanym i to działa w P H P siedem cztery. No sorry, ja nie wiem, już nie pamiętam dokładnie, bo nie mam kalendarza w głowie, ale P H P siedem cztery to już kilka lat nie jest w ogóle wspierane. Powinno się tego nie używać. Pomijam to, że to jest wolniejsze niż ósemka. Pomijam to, że to grozi jakimiś tam konsekwencjami związanymi z bezpieczeństwem. Ale nie możemy podnieść wersji P H P. Nie możemy używać nowszego tego środowiska programistycznego, bo motyw nie działa na P H P osiem, bo ma jakieś zaimplementowane funkcje, które niestety po podniesieniu wersji na serwerze tego języka, tego skryptowego języka, jakim jest P H P, ten motyw się wysypuje i strona nie działa. I dla mnie to jest najważniejsze. To są, to jest, to jest ten powód, że numer jeden, czyli że Divi jutro jeszcze będzie i za pół roku będzie i za rok też będzie.
I drugi, że ja mogę aktualizować WordPressa, mogę aktualizować serwery, mogę aktualizować motyw i to mi będzie działać. Nie ma tego w wielu motywach. Jeżeli ktoś sobie hobbystycznie napisze motyw, no to albo go zaktualizuje, albo nie. <clears throat> Powód numer trzy. Wsparcie. To się wszystko wiąże ze sobą, ponieważ tak jak przed chwilą mówiłem, jeżeli masz napisany motyw przez jakiegoś Fredka i coś ci nie zadziała, no to gdzie ty napiszesz? Fredek już dawno może napisał pięć innych motywów, a może już się w ogóle tym nie zajmuje, albo nie ma czasu, bo chodzi do roboty i zajęty jest i nie ma czasu na pierdoły, żeby ci odpisywać na jakieś maile. Ja mając motyw taki, jaki używam, czyli Divi, mogę się skontaktować ze wsparciem technicznym i jakby mi coś nie działało, a powinno działać, bo nie mylmy jakichś <clears throat> rzeczy, które nie działają, bo ja nie potrafię zrobić, albo coś niewłaściwie używam, to jak coś się zepsuje, dajmy na to, wyjdzie nowy WordPress, Divi nie będzie działać, to przypuszczam, że nie ja jedyny bym był zgłaszającym taki problem, ale mam gdzie się zgłosić. Mogę powiedzieć, mogę na czacie napisać i powiedzieć, tu nie działa i oni się tym zajmą, bo ja widziałem wiele razy, zgłaszałem różne rzeczy, które działały nie do końca, może to nie były takie problemy, że się cała strona wysypała, ale gdzieś jakiś moduł nie do końca w określonych warunkach działał niewłaściwie. Ja im to zgłaszałem i za dwa trzy dni była aktualizacja, która rozwiązywała problem, albo ich wsparcie mówi, no bo tu nie działa coś tam, ale spróbuj, nie wiem, zastosować taki C S S i, i może będzie dobrze i wtedy okazywało się, że problem jest rozwiązany. Mają <clears throat> doskonały support, mają czat, mają y, piękną dokumentację, to jest też element wsparcia. Ja mogę sobie poczytać, co, jak ja mam zrobić i mają bardzo dużo tutoriali. I nie mówię o źródłach zewnętrznych, mówię o źródłach z firmy Elegant Themes, czyli od producenta. Powód numer cztery, no to są gotowe moduły. I teraz, żeby była jasność, to nie są jakieś gotowe, znaczy one są gotowe i w zasadzie można kliknąć i go użyć, takiego modułu. Yy, a troszkę trzeba zawsze je dostosować, ale ja nie muszę ich kodować samemu. I teraz, co jest takim modułem? No to są proste rzeczy. Na przykład przyciski, na przykład jakieś liczniki, na przykład moduł opinii, czyli chcesz na stronie dać opinie klientów, takie przykładowe, no to żeby to nie wyglądało, że to takie screeny jakieś brzydkie, możesz napisać sobie, możesz sobie wstawić taki moduł i on jest wstępnie sformatowany, gdzie jest imię, nazwisko, stanowisko, nazwa firmy tego kogoś. To są takie gotowe moduły, ich jest bardzo dużo.
Ciekawym modułem, który wykorzystuję często, są slidery. No, ludzie chcą slidery na tych stronach, czyli te takie slajdy, które się tam przesuwają. Mają różne układy, można je w różny sposób tam umieścić i, i skonfigurować ich wygląd i zachowanie. I to jest też duża przewaga, że ja nie muszę obkodowywać i nie muszę robić jakiegoś kodu, nawet jak go sobie bym wcześniej napisał, kopiuj, wklej gdzieś tam do, do tego kodu strony, tylko sobie potrafię zaimportować gotowy moduł, który miałem wcześniej przygotowany, lub stworzyć coś, czego jeszcze nigdy nie zrobiłem, bo klient sobie życzy, żeby coś wyglądało inaczej niż do tej pory to robiłem. I to jest niesamowita przewaga tego, tego motywu. Powód numer pięć. Licencja. To jest coś, co lubię bardzo, ponieważ kupiłem Divi raz, tak jak mówię, około dziesięć lat temu, musiałem dokładnie sprawdzić, i mogę tego używać na ilu stronach chcę. Ja robiłem wielu klientom strony na Divi, swoje strony różne mam na Divi zrobione i nie muszę płacić za każdą osobną instancję, każdą nową wersję. Macie, do, nie wiem, no bo Divi się pozycjonuje w takich firmach jak gdzieś tam, nie wiem, Avada, Elementor, nie wiem jakie tam jeszcze są buildery, nie pamiętam. Sprawdźcie sobie, ile trzeba zapłacić, jakbyście chcieli zrobić sto stron, na przykład w Avadzie albo w Elementorze. Divi płacisz raz i możesz sobie zrobić sto stron, chcesz tysiąc, to sobie zrób tysiąc. To jest bardzo ważne z mojego punktu widzenia, kiedy ja te strony kupuję, kiedy ja te strony wykonuję dla klientów, bo ja ich robię więcej niż standardowy człowiek. Powód numer sześć. To na pewno ten design, tylko nie do końca mam to na myśli, może to jest złe słowo. Design to jest taki ogólny wygląd, ale mi chodzi o to, że tam jest pewien grid, pewna siatka. Są pewne zasady, jest jakaś sekcja, ta sekcja ma wiersz, wiersz ma kolumny, kolumny powiedzmy i wiersze mają elementy. I teraz chodzi mi o to, że trzymając się tych zasad, ta strona zachowuje się w przewidywalny sposób na różnych urządzeniach i na różnych rozdzielczościach. I to mi się w Divi podoba. Jest to też pewnego rodzaju wada, ponieważ tam jest bardzo dużo tego kodu H T M L, tam div, w tym divie kolejny div i w tym divie jeszcze jakieś divy. To jest główny argument tych wszystkich, którzy mnie obśmiewają, że ja robię strony na Divi.
Ale trudno, niech się śmieją. Moje strony żyją, a oni piszą ciągle na nowo. W każdym razie, korzystając z Divi, nie muszę się za bardzo męczyć, żeby strona była dostosowana do telefonów i do tabletów. Tak jak powiedziałem, w przewidywalny sposób się to zachowa. Można doprecyzować, można dopieścić pewne elementy. Jak zobaczymy, że na telefonie strona, nie wiem, jakoś tam się wyświetla, nie wiem, czcionka jest za duża, albo obrazek chcielibyśmy, żeby jednak był, miał większe marginesy z góry i z dołu, to oczywiście my to możemy zrobić bardzo prosto, nie musimy tego w C S S-ie gdzieś tam kodować, ale to jest jedna z tych zalet, która jest, którą ja bardzo sobie cenię, bo nie muszę ręcznie kodować, tylko mam jakiś grid, mam jakąś siatkę. Ja się już nauczyłem przez tyle lat tego, yy, w zasadzie frameworka, mógłbym tak powiedzieć, jakim jest Divi, i doskonale wiem, co muszę poprawić, bo co nie działa domyślnie, ale na dzień dobry dostajesz taką siatkę, która dobrze się otwiera i dobrze pracuje na różnych rozdzielczościach. Powód numer siedem. Dodatki. Niewątpliwie zaletą, może nie dla mnie, bo ja z tego nie korzystam, ale dla wielu użytkowników jest to, że Divi daje ci, nie pamiętam ile dokładnie, kilkaset szablonów stron. Masz do wyboru szablony, a w ramach na przykład szablonu, nie wiem, który tam dotyczy restauracji, możesz sobie wybrać szablon, taki layout strony, jakim jest na przykład landing page, albo layout blogowy, albo layout wpisu blogowego, albo stronę kontaktową. I to wszystko jest zrobione w jakimś tam jednym stylu. Ja, tak jak powiedziałem, ja z tego nie korzystam, ale ludzie sobie to cenią. Czasami się zdarzy, że na przykład w jakimś szablonie podoba mi się jeden element, jakiś przycisk albo jakiś formularz, to potrafię sobie wtedy dzięki temu, że mam Divi i dostęp do tej biblioteki, wyeksportować dany formularz, dany element i zaimportować do mojej strony i później zmienić jakby wygląd, dostosować już do tego, co tam chcę osiągnąć. Drugim takim aspektem z tych dodatków jest Marketplace. Divi posiada yy, taki fajny marketplace, gdzie możesz kupić różne dodatki. Czyli chcesz jakiś feature, yy, chcesz, ktoś napisał jakiś moduł, który robi coś tam na stronie, ty byś go chciał mieć. Divi jako Elegant Themes, jako dostawca motywu nie dostarcza tego modułu, ale możesz sobie kupić, zainstalować i masz wtedy jakiś moduł, który realizuje określoną funkcjonalność. Kończąc już temat Divi, jeśli chcesz mieć stronę, która będzie działała latami, a nie tylko przez kilka dni albo tam góra kilka miesięcy, no to Divi jest oczywistym wyborem. A te inne motywy, to wiesz, to one są jak tanie buty z bazaru. Niby są, ale długo nie pochodzisz.